Jak wspominasz swoje pierwsze dni pracy?
Pamiętam, że źle skręciłam, pojechałam, zamiast skręcić w prawo, to pojechałam prosto, musiałam zawracać.
Yy, nie pamiętam. To już tyle lat.
Nerwowo.
To głównie zaskoczenie otwartością współpracowników. Z każdym momentalnie przechodzimy na ty. Atmosfera w pracy jest miła, przyjemna, każdy jest pomocny. Tak naprawdę spędza się czas w gronie znajomych, a nie w pracy.
Pracowałem już w kilku firmach wcześniej, ale pierwszy dzień w pracy był dosyć stresujący. Sporo nowych twarzy, nowe miejsca, no i przede wszystkim w planie nowa inwestycja, o której dużo myślałem i nie ukrywam, ze względu na to, że to był obiekt zabytkowy, to też respekt przed tym wszystkim.
Intensywnie.
Na początku był to duży stres, bo razem ze zmianą pracy zmieniłem też miasto, w którym mieszkam, ale bardzo szybko się tutaj odnalazłem. Zespół, z którym pracuję, okazał się grupą bardzo pozytywnych, wesołych osób, które, które pomogły mi się tutaj wdrożyć.
Pierwszy dzień w pracy wspominam bardzo sympatycznie, bardzo pozytywnie. Spotkałam się z bardzo miłym przyjęciem kolegów i kierownictwa.
To było tak dawno, że już nie pamiętam, ale na pewno było miło.
Wspominam je przyjaźnie, tak życzliwi ludzie wokół, chęć pomocy, tak, takie otoczenie opieką najbliższych osób w moim zespole.
Nie pamiętam go.
Było troszeczkę stresu, niepewności, ale przyjęcie, życzliwość całego mojego zespołu zniwelowały wszystko w moment.
Na początku, jak to w nowym miejscu pracy, jest stres, ale bardzo szybko się odnalazłem w nowym otoczeniu, w nowej grupie i wspominam je bardzo pozytywnie.